Zatrzymaj nagrywanie. Zatrzymaj. Głośność powiadomienie. zero procent.
Zapachniało kuwetą w łazience, bo w tym domu sierściuch jest. Jak tak można trzymać takiego w domu? Ja nie wiem, najlepiej stąd wyjść. Witajcie kochani, witajcie serdecznie. A oto ona, gwiazda naszego dzisiaj akurat filmu. E, Crazy Tommy od jakiegoś czasu się nią opiekuje, ponieważ właściciel musiał wyjechać. No i tak wyszło, jak wyszło. Ale nie o tym dzisiaj. O, jak słodko je. Ale dzisiaj chcę wam powiedzieć plusy i plusy posiadania kota.
Za piętnaście minut mama będzie.
Tak? Dobrze. Bo jak wiecie, że plusy, już zrobiłem i plusy posiadania Renault Espace, a nie powinno się dyskutować na temat e, minusów, bo co dla kogo jest minusem, a co dla kogo plusem, pojęcie względne. Ci, którzy nie mają kota, jeszcze zrozumiem, że dla niego może być minusem posiadanie kota, a ci, którzy mają kota, hmm, no czasami nie rozumiem, jak może być minusem, ale no właśnie, pojęcie względne. Mała sobie je, a jak ma na imię? Słodko. Kotełka. No nie. Ma na imię Marcysia.
Pauza. Przycisk. Pau, pauza.
No zobaczcie, jak sobie,
Przycisk. Głośność powie.
jak sobie słodko je. No jedz. Bardzo fajny kot. To jest wyjątkowo fajny kot. Oj, oj, bo ci miseczka spadnie. No masz, kochanie. E, jest bardzo grzeczna, bardzo czysta. E, jak za chwilę zobaczycie, lubi być na kolanach. E, naprawdę taka kotka terapeutyczna. I myślimy, że chyba trafiła do dobrego domu. Zobaczymy, jak to będzie, ale miejmy nadzieję, że już tam zostanie. Tu od miesiąca się nią Tomek opiekuje. Niestety, niestety. Miało nie być o minusach. Znaczy, to nie jest minus, tak? To jest kwestia wychowania, ponieważ opiekujemy się owczarkiem, który po prostu jest antynastawiony do kotów. No to ci, co obserwują mój kanał, wiedzą doskonale, no jedz, że dwa i pół miesiąca walki było przy kociakach.
które były u Tomasza, więc szkoda, bo chętnie my byśmy je do siebie wzięli, no ale jest jak jest. Plusami przede wszystkim jest to, że jest to zbadane, przede wszystkim zbadane jest to e, naukowo, że dzięki to kotom ludzie, którzy je posiadają, mają zwiększoną odporność, mają na pewno, e, ich endorfiny są e, w takim, ich endorfiny są przede wszystkim zwiększone, są zdrowsi, szczęśliwsi, nie mają przy okazji gryzoni. Tak. Tak.
Pauza. Przycisk.